Geograficzne niespodzianki dla Mrągowian i nie tylko. Witam serdecznie. W tym wideo chciałbym opowiadać kilka ciekawostek o geografii Mrągowa, Polski oraz Europy. Załóżmy, że twój nauczyciel czy wykładowca zadaje ci następujące zadanie. Uszereguj następujące cztery miasta od położonego najdalej na wschód do położonego najdalej na zachód. Mrągowo w Polsce, Luleå w Szwecji, Alta w Norwegii, Lipawa na Łotwie. Mrągowo jest położone w województwie warmińsko-mazurskim, pięćdziesiąt pięć kilometrów na wschód od Olsztyna. Luleå, po szwedzku Luleå, jest miastem na północy Szwecji, położonym na wschodnim wybrzeżu kraju, czyli nad Zatoką Botnicką. Alta jest największym miastem w regionie Finnmark na dalekiej północy Norwegii, leżącym około trzysta siedemdziesiąt dziewięć kilometrów za kołem polarnym. Lipawa, po łotyszsku Liepāja, jest miastem portowym położonym na zachodzie Łotwy, czyli nad Bałtykiem. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to łatwe zadanie. Po pierwsze, Norwegia graniczy ze Szwecją od zachodu. Po drugie, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zarówno Łotwa, jak Polska były państwami członkowskimi bloku wschodniego, a Łotwa była republiką Z S R R. W związku z tym większość ludzi sądzi, że Lipawa musi być położona najdalej na wschód, a następnie Mrągowo, Luleå, a Alta leży najdalej na zachód. Jednak wbrew utartym przekonaniom, miastem położonym najdalej na wschodzie jest Alta. Na długości geograficznej dwudziestu trzech stopni, szesnastu minut, siedemnastu sekund na wschód od południka zerowego. Następnie Luleå. Na długości geograficznej dwudziestu dwóch stopni, dziewięciu minut, szesnastu sekund na wschód od południka zerowego.
Na trzecim miejscu znajduje się Mrągowo. Na długości geograficznej dwudziestu jeden stopni, osiemnastu minut, siedemnastu sekund na wschód od południka zerowego. A najdalej na zachód położone z tych miast jest Lipawa.
Na długości geograficznej dwudziestu jeden stopni zero minut trzydziestu ośmiu sekund na wschód od południka zerowego.
Oczywiście większość ludzi w to nie wierzy.
Ale prawda jest taka, że Polska i Łotwa rozciągają się o wiele dalej na zachód, a Norwegia i Szwecja na wschód, niż wielu ludzi sądzi.
Alta jest położona zaledwie pięćdziesiąt trzy kilometry od granicy z Finlandią, a trzysta czternaście kilometrów od granicy z Rosją. Miasto to leży dalej na wschód niż Suwałki, Augustów, Białystok, Biała Podlaska, Zamość i Przemyśl oraz Użhorod na Ukrainie, a prawie tak daleko na wschód jak Terespol. Luleå leży dziewięćdziesiąt kilometrów od granicy z Finlandią. Miasto to jest położone dalej na wschód niż Łomża, a prawie tak daleko na wschód co Gołdap w województwie warmińsko-mazurskim oraz Mielec w województwie podkarpackim.
Mrągowo jest położone prawie na tej samej długości geograficznej co Pilzno w województwie podkarpackim, a nawet miasta Arad w zachodniej Rumunii i Igumenica na północnym zachodzie Grecji. Uwaga! Aradu w Rumunii nie należy mylić z Aradem w Izraelu. Pilzna w Polsce nie należy mylić z Pilznem w Czechach.
Lipawa znajduje się na zachodnim wybrzeżu Łotwy.
Czyli prawie na tej samej długości geograficznej co Warszawa. Najdalej na zachód wysuniętym punktem Łotwy jest przylądek Bernati. Po łotewsku Bernatu Rags, leżący około siedemnastu kilometrów na południowy zachód od Lipawy, czyli na tej samej szerokości geograficznej co Szczytno w województwie warmińsko-mazurskim oraz Tarnów w województwie małopolskim. W związku z tym Łotwa rozciąga się prawie tak daleko na zachód jak Biskupiec pod Olsztynem, Legionowo pod Warszawą, Białobrzegi między Grójcem a Radomiem, Bodzentyn pod Kielcami oraz Ciężkowice pod Tarnowem. Białobrzegów między Grójcem a Radomiem nie należy mylić z Białobrzegami między Radzyminem a Nieporętem.
Na marginesie, Mrągowo leży praktycznie na tej samej szerokości geograficznej co Leeds, największe miasto na terenie hrabstwa Yorkshire, na północy Anglii. Nie zapominajcie, by dać mi łapkę w górę, skomentować ten film i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na inne filmy na moim kanale. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.